Klienci mogą kontaktować się z F-Trust na różne sposoby. Mogą kontaktować się przez czat, który jest zamieszczony na naszej stronie internetowej i w platformie funduszy. Mogą korzystać z kontaktu telefonicznego, z formularzy kontaktowych, mogą do nas również napisać maila. Jeśli klient zwróci się do nas z jakimkolwiek pytaniem albo wątpliwościami, to staramy się mu udzielić pełnej odpowiedzi, przekazać wszelkie możliwe informacje i odpowiadamy mu możliwie jak najszybciej, właściwie w tym samym dniu albo najpóźniej kolejnego dnia. Takie narzędzia do komunikacji jak czat czy chociażby telefon umożliwiają to, że jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości albo potrzebuje pomocy, to uzyskuje tą pomoc natychmiast. To nie ma dla nas znaczenia, jaką kwotę chciałby zainwestować klient. Każdy klient jest traktowany tak samo bez względu na to, czy korzysta tylko z platformy funduszy, czy może tylko chce się dowiedzieć, jak inwestować w naszej firmie i jego pytania nie kończą się sprzedażą jednostek uczestnictwa. Nigdy nie zostawiamy klientów bez odpowiedzi. Ostatecznie zawsze najważniejszy jest kontakt z człowiekiem, ponieważ człowiekowi można zadać wszystkie pytania, można rozwiać wszystkie kwestie. Kontakt z człowiekiem zmniejsza takie ryzyko nieporozumień. Osoby, które nie chcą się kontaktować z doradcami, również mogą korzystać z naszej strony internetowej, na której jest zamieszczonych bardzo dużo materiałów. Są to komentarze przygotowane przez profesjonalistów i są również bardzo pomocne i pisane przystępnym językiem. Materiały edukacyjne są przede wszystkim po to, żebyśmy my również mieli pewność, że klienci, którzy u nas inwestują, rozumieją produkt, który kupują, ale też są po to, żeby każdy klient mógł się czuć bezpiecznie.